Co? Rozwodzisz się z żoną? Może już się rozwiodłeś? Masz 30 parę lat, może masz 40 parę lat. I wracamy. Witamy, witamy z powrotem, jaśnie pana. Może się pan jaśnie pan rozgości? Może jaśnie pan tutaj powie co u niego? Może jaśnie pan tutaj będzie chciał tutaj trochę wrócić do szeregów, no. Pierwsze. Primo. Taki żart. Uważać na pierwszą, lepszą dziurę, która się napatoczy. Uważać. Uważać. Bo jak laska wyczuje, że jesteś ściśniowany, masz zryty łeb i pełne jaja, to jeszcze masz przy sobie trochę kasy, to ci zostało po tym, co stawiła tobie żona. Uważaj. Uważaj, uważaj, uważaj. Ok? Łatwo się wtedy naciąć. No, rozumiem. Jest lipa. Jest lipa. Jak masz więcej niż 35 lat, no to sobie ten profil na Tinderze, to sobie możesz założyć, kurwa, na kamiennych tablicach w zakładzie pogrzebowym, kurwa, Sfinks. Znajomi przeważnie już mają żony, dzieci i każdy jest zajęty swoimi sprawami. Zostałeś wyrzucony jak rozbitek na brzeg. Ale są na to metody. Z randkowaniem po rozwodzie czy po długim związku jest trochę jak z zajściem w ciążę w bardzo młodym wieku. Na początku się z ciebie śmieją, a później będą ci zazdrościć. Tak jak na początku, kiedy ktoś na przykład został ojcem w wieku 18-20 lat, no to przez niektórych, oczywiście przeze mnie to było już uznawane za patologię, ale teraz, kiedy on już wyskoczył z pieluch, ma 30 parę lat i jeszcze świetnie się trzyma, a ty dopiero co prowadzisz dziecko do szkoły, no to tamci mogą czuć lekką nutkę satysfakcji. Tak samo jest tutaj, kiedy oni będą już bzykać rozlatujące się starsze panie, to ty będziesz miał szansę na poznanie ekstra młodej dziewczyny. Bo niestety muszę przyznać ci tutaj, powiedzieć tą smutną prawdę. Będziesz skazany na młode laski. Jeżeli będziesz chciał zacząć znowu jakąś rodzinę, coś spróbować i coś na nowo podziałać, to niestety będziesz skazany na młode kobiety. Nawet dla zdrowia jest to bezpieczniejsze, żeby Żeby założyć nową rodzinę. No ja też, no niestety, muszę się z tym pogodzić. Muszę się z tym pogodzić, że niestety no muszę szukać młodszych, ponieważ wszystkie starsze, te fajne, są zajęte, a zostają tylko zryte po przejściach, lesbijki. No, co zostaje? O, już widzę te komentarze, już tutaj pani przekrzykującej, że ona jest normalna, tak? Dlatego będziesz siedzieć tu i komentować, udowadniać jakiemuś obcemu, łysemu typowi, co nagrywa na czarno-biało, że ty jesteś inna, jakby to miało jakieś znaczenie dla twojego życia, tak? Bo ty nie masz co robić, tak? Jesteś w wspaniałym, kochającym związku, dlatego siedzisz i komentujesz filmiki gości na YouTubie. No, ma to sens, ma to sens, ma to sens. Więc teraz proszę się uspokoić, wypić sobie herbatkę, oczywiście wegańską, i nakarmić kota. I zająć się jakimś, nie wiem, rysowaniem mandali, whatever. Czy jakąś iść na jogę. Znaczy yoga generalnie bardzo spoko. Niestety, jesteś skazany na młode laski. Szukanie pani po przejściach, która cię zrozumie, jest to miecz obosieczny. Jest to miecz obosieczny. Bardzo bym uważał na takie tematy. Więc niestety jesteś skazany na młode kobiety i musisz się z tym pogodzić. Kolejna rzecz. Prawdopodobnie jesteś mocno zaniedbany. Jest na to duża szansa. Nie jesteś na czasie, bo byłeś zajęty. Oczywiście myśląc, że tak się robi dobrze. No i nie dziwię ci się, ja to całkowicie rozumiem. Myśląc, że skupiając się na rodzinie, coś stworzysz fajnego, ale okazało się, że wyszło tak, jak wyszło. I niestety masz teraz szansę na to, żeby zobaczyć, jak to jest bzykać kilkanaście lat młodszą kobietę. Oczywiście starsze panie będą ci zarzucać, że jesteś kryptopedofilem, mimo że sypiasz z kobietą, która ma już dowód osobisty, ale to nie jest samotna matka z dwójką dzieci i więc niestety jesteś niedojrzałość i masz kryzys wieku średniego. Ale jakbyś wziął samotną matkę z nadwagą, z trójką dzieci, z dwójką dzieci, każde z innym ojcem, to ty byłbyś dojrzałym mężczyzną, który przyjmuje pełen pakiet. Więc tak, jeżeli ty masz dzieci, no to niestety będziesz musiał jakoś pogodzić wychowanie i poznanie kobiet. Niestety, nie zasłaniaj się kurwa dzieckiem. Nie zasłaniaj się dzieckiem. To jest bardzo proste. Jeżeli przyszłaby do ciebie, chciałaby do ciebie wbić do mieszkania seksowna studentka Dobra, znaj mój gest. Pedagogiki. I dobra, albo psychologii, tak. Taka wiesz, co rodzice kupili jej mini kuperka. No, żeby kręciła tam tłustym kuperkiem. I ona, wiesz, jest ambitna. Jest na trzecim, czwartym roku psychologii. I ona wie, jak się szarpie dzidę, a ty mówisz, nie, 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 nie mam czasu. Muszę zająć się dzieckiem. No, znalazł. Nawet pieniądze na opiekunkę by się znalazły. Nie wykorzystuj dzieci do tego, żeby się zasłaniać. Nie bój się, nie jesteś jedyny, jeżeli masz taki wspaniały pomysł. Kolejna rzecz. No, zaakceptuj to, że będziesz czuł się dziwnie. Będziesz czuł się na początku dziwnie. Nie będziesz czuł się naprawdę trochę jak na innej planecie. I ja mogę ci pomóc wrócić na ten rynek matrymonialny. Słuchaj, to jest bardzo proste. Ty sobie robisz taki eksperyment. Wyciągasz dowód osobisty, sprawdzasz datę urodzin, liczysz, ile masz lat i zastanawiasz się, czy rzeczywiście chcesz tracić kolejne 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lat, żeby na nowo wejść w rynek matrymonialny, czy nie lepiej po prostu zapłacić, przeznaczyć na to 30 dni pracy ze mną i wejść z powrotem na rynek matrymonialny z buta. Wjeżdżasz tam jak Rocco do zlewu normalnie, rozumiesz? Zaraz zlew naprawiony i sąsiadka przetrzepana. A jak chcesz pracować samemu, oczywiście kursy w opisie, trzy kropki więcej pod tytułem wchodzisz i się uczysz. Między innymi jest tam kurs z gościem, który miał ponad 1000 kobiet. Tak, tak. Możesz na początku posłuchać wywiadów z nim. Są pod linkami w opisie kursów. I to ci gorąco polecam. Jeżeli miałbym ci polecić, co możesz zrobić, jeżeli wracasz znowu na rynek matrymonialny, to znajdź sobie mentora. Zgłoś się do mnie. Będzie ci prościej. Ty nie szukaj go, wiesz, po jakichś gościach, którzy nie rozumieją twojej sytuacji. Ja rozumiem twoją sytuację. Ja wróciłem. Ja się dobrze bawię i zamierzam bawić się jeszcze lepiej. Wiem, jakie błędy popełniłeś. Wiem, jakie zamierzasz popełnić. Wiem, jakie jeszcze nie wiesz, że je popełnisz. I przed tym wszystkim mogę cię uratować. No chyba że chcesz znowu w wieku 40 paru znowu wracać na rynek matrymonialny, bo się uczepiłeś jakiejś pani, która cię znowu wydoiła, bo ty nie masz pojęcia o kobietach, jak działają kobiety. A nawet jeżeli wydaje ci się, że wiesz, jak działają kobiety, to gdzie są te efekty? No.
Albo możesz po prostu zaufać, przyjść i oszczędzić sobie kupę czasu i nerwów. Zapraszam, be my guest.